Wracamy w Szafie Fana do reprezentacji, bo i reprezentacje znów grają. Oto moja koszulka reprezentacji Luksemburgu i ciekawostki. A was proszę tylko o suby z dzwonkami i łapki w górę. Lecimy! Reprezentacja Luksemburgu należy do FIFA od 1910 roku, czyli aż o 9 lat dłużej niż reprezentacja Polski. A jednak nigdy nie awansowali na żaden duży turniej, bo są drużyną z największą liczbą udziałów w eliminacjach Mistrzostw Świata i kontynentu bez awansu. Najbliżej byli Euro 1964. W pierwszej rundzie kwalifikacji ograli 3-2 Holandię, a z Danią sytuacja była aż tak wyrównana, że do rozstrzygnięcia potrzebny był trzeci mecz. Co ciekawe, sześciokrotnie występowali w turnieju piłkarskim na Igrzyskach Olimpijskich. Przezwisko reprezentacji Luksemburga to Czerwone Lwy. Ich bestią negrą jest reprezentacja Anglii, to z nią zanotowali najwyższą porażkę i to dwukrotnie, bo po 0-9. Każde zwycięstwo Luksemburgu z lepszym zespołem jest traktowane jak święto narodowe. Ostatnio udało się to chociażby z Irlandią. Remis 0-0 z Francją w 2017 był pierwszym od 1914 roku przypadkiem, gdy trójkolorowi nie pokonali Luksemburga. Stade de Luxembourg to ten blisko 10-tysięcznik od obecnego roku jest domem tej reprezentacji. Z Luksemburgiem graliśmy siedmiokrotnie, 6 razy wygraliśmy, a raz zremisowaliśmy 0-0 w 1967. A teraz już koszulka. Moja koszulka reprezentacji Luksemburga. Czerwony domowy strój z eliminacji do Euro 2008, w których wygrali tylko raz z Białorusią. Marka Area, numer 8, co po sprawdzeniu wskazuje, że mógł w niej grać defensywny pomocnik Gilles Bettmer. Nie brakuje tu herbu kraju, logo producenta technicznego, a na rękawku przyszywki Federacji Piłkarskiej Luksemburga. Rozmiar duży, 2XL, a z tyłu również numer 8. 8 nowych subów dla Szafy Fana to też byłoby coś, ale liczę na więcej. Podajcie dalej info o moim kanale znajomym i na pewno się uda. Dzięki i na razie.